Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was na kanale Esa Czyta w kolejnym odcinku z serii Ale to już było, czyli w kolejnym odcinku serii, w ramach której przyglądamy się premierom książkowym danego miesiąca, ale premierom niezwykłym, dlatego że bierzemy na tapet książki, które zostały na naszym polskim rynku wydawniczym wydane już kiedyś, czyli te wydania, które wydawnictwa proponują nam teraz, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nie są ich pierwszymi wydaniami, choć wyglądają naprawdę świeżo. W dwóch przypadkach dobrze, że sprawdziłam te książki, bo pewnie przeszłabym obok nich obojętnie, nie zauważyłabym, że są to pozycje wydane no, całe lata temu, bo będziemy mieli dzisiaj do czynienia z przynajmniej dwoma, jeżeli dobrze sprawdziłam, książkami, które po raz pierwszy na naszym rynku wydawniczym zostały wydane jeszcze przed drugą wojną światową. Przygotujcie sobie coś dobrego do picia, do pochrupania i zaczynamy. Jestem ciekawa, czy coś wpadnie Wam w oko. Pierwsza z pozycji, o których opowiem Wam w ramach tego odcinka, swoją premierę miała piątego czerwca. Agnieszka Osiecka, Zabawy poufne, tym razem w wydaniu od wydawnictwa Pruszyński Media. To jest już kolejne wydanie tych zabaw poufnych Agnieszki Osieckiej. Już zerkam, w którym roku pojawiło się pierwsze wydanie i widzę, że pierwsze wydanie to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. To pierwsze wydanie wydała Krajowa Agencja Wydawnicza, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, tak jak wspomniałam, a sama okładka jest tak szalona, jak szalone były lata dziewięćdziesiąte, jeżeli chodzi o wszelkie grafiki. Poza tym macie do wyboru też kilka innych wydań, między innymi wydanie z takim panem golącym się na okładce, wydanie od wydawnictwa Pracownia Słów z roku tysiąc, tysiąc, dwa tysiące drugiego. I tu pojawi się moja subiektywna opinia. Mam wrażenie, że ta okładka z dwa tysiące drugiego roku jest najgorszą okładką, jeżeli chodzi o zabawy poufne Agnieszki Osieckiej. A okładka najlepsza? Chyba ta najnowsza, czyli ta z czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zbiór filuternych napisanych z niezwykłą lekkością felietonów traktujących o relacjach damsko-męskich. Miniaturowe historie miłosne pod piórem Agnieszki Osieckiej skrzą się nie tylko od dowcipu, ale też pełne są przewrotnej ironii i przekornej czułości. Sercowe przypadłości swoich bohaterów autorka opisuje na tle złotych lat P R L u przez wciąż wielu wciąż darzonych sentymentem. To jest opis do tego najnowszego wydania. Ja tutaj zerknę sobie jeszcze do opisu do, do tego wydania z roku dwa tysiące drugiego, bo widzę, że jest inny. Tematem zabaw poufnych są zawirowania miłosno-towarzyskie Polaków, tłem siermiężne, ale przez wielu wspominane z wielkim sentymentem lata P R L u, bohaterami zaś kobiety i mężczyźni szamoczący się psychicznie w różnych konfiguracjach.
Pewnie do mojego księgozbioru ta pozycja nie trafi, ale to nie znaczy, że nie trafi do Waszych księgozbiorów. Z opinii innych użytkowników, czytelników. Monika Bruder, świetne reportaże Agnieszki Osieckiej, pełne specyficznego humoru, ciętej riposty. Książka składa się z bardzo krótkich rozdziałów, wyborna lektura na beztroskie wakacje, czy to w górach, czy nad morzem. No proszę bardzo, jeżeli akurat rozglądacie się za taką lekką opowieścią, lekkimi opowieściami w sam raz na jakiś tam letni urlop, no to możecie rozważyć właśnie, czy to najnowsze wydanie, czy jedno z tych starszych wydań Zabaw poufnych Agnieszki Osieckiej. O, zatrzymajmy się jeszcze na moment, bo widzę, że polecajkę do tego najnowszego wydania napisała Agata Passent. Choć epoka, którą z kronikarską dokładnością uwieczniła autorka, minęła i nie ma już peweksów, zaś marząc o wakacjach marzymy bardziej o Seszelach niż pilawkach, to problemy rodzinno-łóżkowe pozostają bez zmian. Dalej rywalizujemy z teściową, męczymy się z maminsynkami, a panowie stają się coraz mniej rycerscy. Dziś jednak felietony te zyskały nowy kontekst. Księgarnie zalane są poradnikową literaturą quasi-psychologiczną. Teksty te zaś drwią nie tylko z tego typu hochsztaplerskich porad, ale i z psychoterapii jako takiej. A dla niezorientowanych na polecajkę pani Agaty Passent zwróciłam uwagę dlatego, że jest to córka Agnieszki Osieckiej. Przechodzimy do kolejnej premiery i zdradzę Wam, że nie sądziłam, że ta pozycja znajdzie się w tym odcinku. Dlaczego? Dlatego, że wydawało mi się, że jej autor jest autorem zupełnie współczesnym, a tymczasem duże zaskoczenie. Na szczęście sprawdziłam, bo coś podtrzepnęło mi, że wydawnictwo M G wydaje sporo właśnie takich starszych pozycji, a to ono jest odpowiedzialne za to wydanie z osiemnastego czerwca tego bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Czarcie Wzgórze. Pozwólcie, że na potrzeby tego właśnie filmu i mojej niezbyt dobrej francuskiej wymowy i wiedzy na temat wymowy francuskich imion i nazwisk spolszczę imię autora tej opowieści, czyli będziemy mieć Eugeniusza. Mam nadzieję, że to jest Eugeniusz Sue, bo z nazwiskiem chyba pójdzie mi znacznie łatwiej. Czarcie Wzgórze. Czarcie Wzgórze, teraz pewnie widzicie okładkę tę najnowszą, tę z tego bieżącego miesiąca. Okładkę, która od razu wskazuje nam na to, że będziemy mieć do czynienia z powieścią historyczną. Natomiast wydawca nie wspomina o tym, w którym roku ta pozycja została stworzona przez autora, autora francuskiego, jeszcze w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. Autor tej opowieści był bowiem francuskim pisarzem, jak nie trudno zgadnąć, ale też podobnież twórcą powieści odcinkowej. Urodził się na początku tego dziewiętnastego wieku, bo w tysiąc osiemset czwartym roku w Paryżu, a zmarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. W polskiej Wikipedii nie znajdziecie informacji o tym, że jest autorem właśnie Czar- Czarciego Wzgórza, ale gdy pogrzebiecie w internecie, no to już te informacje znajdziecie. Pierwsze polskie wydanie. Tutaj mam pewien dylemat, dlatego że niby pojawia się wszędzie tylko to wydanie z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku od wydawnictwa Polonia, a w katalogu Biblioteki Narodowej pojawia się jeszcze wydanie od Roju z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego. W obu tłumacz jest ten sam i jest to tłumacz nieznany, podobnie jak w tym najnowszym wydaniu, czyli wydaniu od wydawnictwa M G. Tam też tłumacz jest tłumaczem nieznanym. Czyli możecie sami zdecydować, czy chcecie szukać nowego wydania, czy może wydania starszego. Martynika, rok tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty. Na szczycie Czarciego Wzgórza wznosi się tajemniczy pałac otoczony gęstym parkiem. Dostęp do niego prowadzi wąską, niebezpieczną ścieżką wiodącą, wijącą się po zboczu dzikiej, poszarpanej skały. W pałacu mieszka piękna i szalenie groźna księżniczka. Każdy mężczyzna, który się do niej zbliży, ginie w ciągu roku. Nie odstraszy to jedynie kawalera de... Tutaj nazwisko też sobie daru-, daruję. W Czarcim Wzgórzu Su znajdziemy wszystko, czego potrzeba w awanturniczej powieści przygodowej. I piękną kobietę, i czarodziejskie pejzaże, i tajemnicze postaci strzegące skarbów. Pojawią się bohaterowie źli i oczywiście ci dobrzy. Bardzo przyjemna lektura na deszczowe popołudnie lub ciepły wieczór, czyli w sam raz na nadchodzące, rozpoczynające się już właściwie niemalże lato. Czuję się zachęcona i oczywiście będę polowała na któreś z tych wydań jeszcze przedwojennych, bo to jest ciekawe, że książka została wydana jeszcze przed wojną i musieliśmy czekać kilkadziesiąt lat, zanim pojawiła się na naszym rynku znowu, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Nieźle. Na rynku wydawniczym w tym miesiącu, czyli w czerwcu, pojawi się też książka, którą z czystym sumieniem mogę Wam polecić. Przeczytałam ją kilkanaście lat temu, a nadal bardzo mocno siedzi mi w głowie i co jakiś czas do mnie wraca. Szczególnie wtedy, gdy zwiedzam sobie jakąś, oglądam sobie jakąś wystawę w muzeum, wystawę związaną z kulturą Chin. Wtedy obowiązkowo sobie o tej książce przypominam. Lisa See. Kwiat śniegu i sekretny wachlarz. Książka, która została wydana po raz pierwszy w, na naszym rynku w języku polskim w dwa tysiące piątym roku, a to wydanie, wydanie od wydawnictwa Filia jest już którymś z kolei. Przed laty czytałam tę książkę w takim wydaniu z zieloną okładką. Tym razem zieleń też tutaj, chciałam powiedzieć, jest, że jest na pierwszym planie, ale tam jednak mamy i biel, i czerwień. No w każdym razie zieleń też na tej najnowszej okładce się znajduje. Podoba mi się raczej ta, ta starsza okładka, ta nowsza nie robi na mnie jakiegoś takiego piorunującego wrażenia. Najbardziej podoba mi się ta okładka z wachlarzem. A nie, przepraszam, ja nie czytałam tej książki w zielonej okładce, tylko czytałam tę książkę w wydaniu, już Wam mówię z którego roku, W wydaniu z roku dwa tysiące piątego, czyli pierwsze polskie wydanie przeczytałam. Nieźle. Dwie dziewczyny, dwa życia, jedna dusza. Siła kobiecej przyjaźni silniejsza niż czas. W dziewiętnastowiecznych Chinach siedmioletnia Lili zostaje związana więzią Lao Tong, duchowego siostrzeństwa na całe życie. Jej bratnią duszą zostaje śnieżny kwiat, która by przypieczętować ich wyjątkową relację, przesyła Lili jedwabny wachlarz z wierszem, z wierszem zapisanym w nuszu, tajemnym języku kobiet. W świecie pełnym ograniczeń ich przyjaźń staje się azylem. Przez lata przekazują sobie wiadomości haftowane na chusteczkach i malowane na wachlarzach, dziel-, dzieląc się marzeniami, lękami i doświadczeniem kobiecości. Razem przechodzą przez ból krępowania stóp i to są te fragmenty, które zrobiły na mnie największe wrażenie. Aranżowane małżeństwa, samotność i macierzyństwo. Ich wyjątkowa więź podtrzymuje je na duchu, daje siłę i poczucie bliskości, którego nie znają nigdzie indziej. Ale jedno nieporozumienie może rozdzielić je na zawsze. Wydaje mi się, że tak obszerny opis nam wystarczy. Ta książka też może zrobiła na mnie tak duże wrażenie, dlatego że wtedy po raz pierwszy zetknęłam się z tym krępowaniem stóp. Zrobiła na mnie tak ogromne wrażenie, że gdy ostatnio w ubiegłym roku chyba byłam w jednym z muzeów, muzeum to chyba było na Warmii, w którym prezentowano właśnie różne przedmioty związane z kulturą Chin i gdy zobaczyłam tam te buciki, te niewielkie buciki właśnie przygotowane dla osoby, która miała krępowane stopy, no to aż nie mogłam się otrząsnąć. Bardzo, bardzo polecam. Podobnie jak z przygodową, francuską, historyczną opowieścią, która już się w tym odcinku pojawiła, za sprawą kolejnej pozycji przeniesiemy się jeszcze w czasy dwudziestolecia międzywojennego, dlatego że wtedy właśnie po raz pierwszy pojawiło się jej polskie wydanie. Dokładniej tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok, Towarzystwo Wydawnicze Rój. Źródło samotności. Tutaj imię może też przemilczę, a zatrzymam się przy nazwisku Hall. Z upoważnienia autorki przełożył pan Zajączkowski, przedmową opatrzyła Irena Krzywicka. Tak było w wydaniu pierwszym, w wydaniu przedwojennym i całe lata musieliśmy czekać na kolejne wydanie tej opowieści, aż osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zdecydowało się to zrobić wy-, wydawnictwo Znak Litera Nowa. Zakazana klasyka literatury powraca w nowym wydaniu. W bardzo ładnym wydaniu, może nie bardzo ładnym wydaniu, ale w, cał-, w całkiem ładnym wydaniu nawiązującym właśnie do, do tych, e, czasów dwudziestolecia. Stephen Gordon dorasta w artystycznym domu. Uwielbia jazdę konną po malowniczych wzgórzach Morton, doskonale włada szpadą i marzy, by być jak młody admirał Nelson. Tylko że jest dziewczynką, która stopniowo odkrywa swoją fascynację kobietami. Choć pozycja i majątek rodziny zapewniają jej wiele przywilejów, w surowym, purytańskim społeczeństwie nie ma miejsca dla kogoś takiego, takiego jak ona.
Gdy, gdy Steven, zauroczona młodą sąsiadką, niemal doprowadza do skandalu, musi opuścić rodzinną posiadłość. Tak rozpoczyna się jej podróż w poszukiwaniu własnej tożsamości, artystycznej wolności, prawdziwego uczucia i miejsca, w którym będzie mogła być w pełni sobą. Autorka stworzyła pierwszą powieść saficką, która wstrząsnęła opinią publiczną i wzbudziła liczne kontrowersje. No to chyba już wiemy, dlaczego przez wiele lat była opowieścią zakazaną. Po premierze w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku książka została zakazana w Wielkiej Brytanii za obsceniczność, mimo że nie zawiera ani jednej sceny erotycznej. Źródło samotności zyskało status powieści kultowej, a po latach powraca w doskonałym przekładzie Agaty Ostrowskiej. Nowe wydanie zostało uzupełnione o przedmowę Renaty Lis, która spojrzała na tę literacką perłę z nowej perspektywy. Czyli mamy tutaj do czynienia z nowym tłumaczeniem i mamy też nowy wstęp. Można więc śmiało przygarnąć sobie i to wydanie przedwojenne, jeżeli tylko uda Wam się na nie trafić, trafić i wydanie powojenne dopiero z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ciekawa historia, nigdy o niej nie słyszałam. Zatrzymajmy się jeszcze przez chwilę przy autorce. O, widzę, że nie będę musiała łamać sobie języka na jej imieniu, dlatego że urodziła się jako Małgorzata. Też postanowiłam to imię spolszczyć na potrzeby tego filmu. Nie chcę drażnić Was tutaj jakąś przedziwną moją wymową, która z wymową prawdziwą prawdopodobnie nie będzie miała wiele wspólnego. Źródło samotności, jak czytam, jest najbardziej znanym dziełem tej autorki. Zmarła w czterdziestym trzecim roku, gdyby kto was, to Was intrygowało. Zasłynęła przede wszystkim jako autorka powieści Źródło samotności, jednej z jej ośmiu powieści, która ma jawny wątek lesbijski. Pomimo że Źródło samotności nie zawiera treści pornograficznych, książka stała się przedmiotem procesu sądowego w Wielkiej Brytanii w związku z zarzutem o nieprzyzwoitość. I tu dalsza historia. W wyniku tegoż procesu wszystkie egzemplarze powieści sukcesywnie niszczono. Stany Zjednoczone pozwoliły na publikację książki po długiej walce sądowej. Jeżeli lubicie takie wzbudzające kontrowersje opowieści, no to możecie zainteresować się właśnie Źródłem samotności. Możecie oczywiście poszukać jeszcze tego wydania przedwojennego i wydania powojennego, bo skoro mamy przekład, to dobrze byłoby te przekłady pewnie sobie porównać. Pora na kolejną książkę. Jej pierwsze wydanie pojawiło się jeszcze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku za sprawą wydawnictwa literackiego. Opowieść dla przyjaciela Haliny Poświatowskiej. Tym razem jedenastego czerwca wydało już, bo mamy w momencie, w którym nagrywam ten film, trzynasty dzień czerwca, wydało ją wydawnictwo literackie. Miłość, śmierć, tęsknota. Poznaj wspomnienia Haliny Poświatowskiej, najbardziej upartego serca dwudziestego wieku. Jeżeli chcecie posłuchać głosu Haliny Poświatowskiej, to może to coś dla Was. Opowieść dla przyjaciela to autobiograficzny portret jednej z najpopularniejszych polskich poetek. Halina Poświatowska napisała ją krótko przed swoją śmiercią i chociaż adresuje tekst do przyjaciela, książka jest właściwie listem do nas, współczesnych czytelniczek i czytelników. Poznajemy prywatne losy pisarki, intymne wyznania, towarzyszymy w namyśle nad życiem naznaczonym chorobą. Opowieść dla przyjaciela od lat pozostaje źródłem nadziei. To klasyka literatury, która nie przemija. Od tej intymnej spowiedzi powinni zacząć lekturę ci, którzy Poświatowskiej dotąd nie czytali albo jeszcze nie zdążyli polubić jej poezji. Mam w swoim zbiorze i tomiki poezji Haliny Poświatowskiej i taką książkę o niej, książkę biograficzną Uparte serce, o której opowiadałam Wam na kanale całe lata temu, gdzieś na początku tej mojej internetowej przygody, także no, ta też opowieść dla przyjaciela zwróciła moją uwagę. Pewnie nie w tym najnowszym wydaniu, tylko w jednym z tych wydań starszych. Na pewno wybrałabym w każdym razie wydanie szyte, bo z tymi wydaniami klejonymi różnie bywa. Przyznaję też od razu, że ta najnowsza okładka podoba mi się chyba najbardziej. Na koniec zostawiłam książkę, która na rynku wydawniczym pojawia się po raz pierwszy, ale bardzo chciałam tutaj o niej wspomnieć, dlatego że jest silnie związana z tym literackim światem, z tymi osobami z przeszłości, a właściwie z Jarosławem Iwaszkiewiczem. W stronę Anny, biografia Anny Iwaszkiewicz napisała Sylwia Góra, a wydało czwartego czerwca wydawnictwo Marginesy. Hania Lilpop, późniejsza Anna Iwaszkiewicz, zasłużyła na swoją biografię już dawno temu. To z opisu z tyłu okładki. Kim była jedna z najlepiej znanych małżonek w historii literatury Polski dwudziestego wieku? Muzą, ostoją, przyjaciółką, panienką z dobrego domu, zagubioną, zranioną i osamotnioną po odejściu matki i samobójczej śmierci ojca, czasem bezwolną i niepewną, kobietą borykającą się z chorobą psychiczną, która w poszukiwaniu spokoju i pewności uciekła w niezrozumiałe dla wielu religijne światy, ale też, a może właśnie przede wszystkim intelektualistką, tłumaczką i twórczynią. Sylwia Góra rekonstruuje jej życiorys z fragmentów, strzępów i okruchów, listów, które Anna pisała przez całe życie głównie do męża, ale także do innych członków rodziny i do przyjaciół, dzienników prowadzonych przez młodziutką, a potem dojrzałą już Annę i tego, co w dziennikach, listach i wspomnieniach napisali o niej inni, a pisało wielu. Między innymi Maria Dąbrowska, Paweł Hertz, Antoni Słonimski, Zofia Nałkowska, Stanisław Witkiewicz, czy na przykład Julia Hartwig. Myślę, że tyle z tego opisu nam wystarczy. Jeżeli cenicie sobie twórczość Jarosława Iwaszkiewicza, a muszę przyznać, że pióro miał rzeczywiście takie bardzo lekkie i bardzo mm, Tak lekko, płynnie te jego utwory się czyta. Możecie zainteresować się też jego żoną, czyli panią Anną Iwaszkiewicz. Dajcie znać, czy macie jakąś swoją ulubioną opowieść Jarosława Iwaszkiewicza. Przyznam się Wam, że w moim przypadku są to Czerwone Tarcze. Taka powieść może mniej znana, bo gdy myślimy Jarosław Iwaszkiewicz, przychodzi nam do głowy Brzezina albo Tatarak, ale ja jakoś tak najmilej wspomina, wspominam Czerwone Tarcze. Dajcie znać, czy którąś z tych książek macie już w swoim księgozbiorze w jakimś innym wydaniu. Może czekacie z niecierpliwością na jej nowe wydanie, a może o którejś usłyszeliście po raz pierwszy i w Waszych oczach pojawił się pewien charakterystyczny błysk. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tego cyklu, w kolejnych odcinkach na moim kanale, a już w najbliższy czwartek w kolejnym odcinku z cyklu Z Targu Staroci, chociaż teraz zaczęłam się nad tym zastanawiać, dlatego że już od środy nie będzie mnie w domu. Może uda mi się nagrać i zmontować ten odcinek we wtorek. Mam nadzieję, bo cały ten długi, najbliższy długi weekend będę poza domem, będę chodziła sobie po Górach Świętokrzyskich, jeżeli tylko pogoda dopisze. W każdym razie do zobaczenia i życzę Wam już teraz przyjemnej, miłej lektury i czasu na czytanie.